Cześć, z tej strony Ania Kręc z zespołu Edukreatywne. Mam dzisiaj dla Was przypominajkę dotyczącą naszego projektu, w którym zdecydowaliście się brać udział, Edukacyjne Wyzwanie dwa tysiące dwudziesty trzeci dwa tysiące dwudziesty czwarty. Wchodzimy w rok dwa tysiące dwudziesty czwarty i mamy przed sobą kilka zadań na styczeń. Oczywiście pamiętajcie o tym, że są to propozycje działań w ramach naszego ogólnopolskiego projektu edukacyjnego. Możecie je wykorzystać, nie musicie, możecie wybrać swoje propozycje i tak dostosować ten program, żeby odpowiadał Waszym potrzebom i potrzebom Waszych uczniów. Możecie wykorzystać wszystkie nasze propozycje, a możecie również tylko kilka z nich. Zdajemy sobie sprawę, że to też jest związane z tym, kiedy na przykład zaczynacie ferie i czy będziecie mieli na to czas. Przypominam, że propozycje działań zostały Wam wysłane na początku projektu w mailu z powitaniem w projekcie, ale ja pozwolę je sobie przypomnieć, a następnie pokazać Wam propozycje aktywności do każdej z, do każdego z tych działań, jakie możecie wprowadzić w swojej klasie. A więc nasze propozycje na styczeń to wdrożenie projektu edukacyjnego w klasie, zapisanie planów na nowy rok kalendarzowy, stworzenie edukacyjnej gazetki w formie słoików, wprowadzenie systemu monitorowania realizacji celów, na przykład klucz do sukcesu czy klucz do celu, więcej zaraz o tym opowiem, oraz utrwalenie wiadomości za pomocą gry edukacyjnej. I tutaj nasza propozycja to gra Żabi Skok, ale oczywiście możecie wykorzystać jakąkolwiek grę, którą lubicie wykorzystywać w ramach powtórzenia. Chodzi nam tutaj o to, żeby ta powtórka była w formie gry, gry, tak żeby uczniowie mogli spróbować swoich sił w jakiejś grze edukacyjnej, która pomoże im powtórzyć materiał. A więc nasze propozycje, jeśli chodzi o wprowadzenie klasowego projektu, chodzi nam o to, żebyście w styczniu spróbowali nowej metody lub metody, którą bardzo dobrze znacie, ale żebyście zaktywizowali uczniów i pokazali im, że ten projekt edukacyjny to może być naprawdę fajna zabawa i to może być angażująca nauka, taka, która sprawia, że każda, każda ze stron, czyli i nauczyciel, i uczniowie pracują aktywnie. Proponujemy Wam, żebyście wykorzystali taką kartę klasowego projektu, na której zapisujemy temat projektu, zadania do wykonania, termin zakończenia projektu oraz słowa kluczowe. Możecie również wykorzystać taką kartę bardziej rozbudowaną, gdzie dodatkowo mamy taką ściągę z faz projektu i myślę, że styczeń jest dobrym czasem, żeby uczniów zaznajomić właśnie z tymi fazami metody projektu A są to przygotowanie, planowanie, realizacja i zamykanie. Oczywiście do każdej fazy projektu mamy określone zadania i nasza propozycja jest taka, żebyście w styczniu właśnie spróbowali zadziałać metodą projektu w taki sposób, że w każdej fazie macie określone zadania. Na przykład w przygotowaniu zbieramy pomysły, formułujemy temat, czyli zobaczcie, uczniowie są już wdrażani w e, tą metodę projektu, w pracę projektową na samym początku, rozpoczynając od właśnie wybrania tematu projektu. Zakładamy kartę projektu, to może być właśnie taka karta. Następnie ustalamy celu, cele, wybieramy metody, oceniamy możliwości i zasoby, określamy ramy czasowe. Następnie planujemy, czyli dzielimy się na grupy projektowe, ustalamy harmonogram, kamienie milowe danego projektu, robimy podział zadań, spisujemy kontrakt grupy, jeśli jest to potrzebne, a myślę, że w większości przypadków jest, i możemy również określić ryzyko. Następnie zajmujemy się realizacją projektu, czyli gromadzimy informacje, opracowujemy je, tworzymy materiał projektowy, również okresowe raporty, jeśli są takie potrzebne, motywujemy uczniów i możemy zaplanować konsultacje z nauczycielem, bo nie powiedziano, że ma być to projekt miesięczny. Naszym zadaniem w styczniu jest przeprowadzenie takiego projektu, ale przecież możecie równie dobrze przeprowadzić go przez dłuższy czas i zrobić z tego taki projekt długoterminowy. No i następnie zamykanie projektu, czyli podsumowanie, prezentacja wyników pracy, ewaluacja i wnioski. Naszym kolejnym, kolejną propozycją działań było wdrożenie i zapisanie celów na nowy rok kalendarzowy. Bardzo ważny jest ten element właśnie zapisania, żeby to nie była tylko pogadanka na temat tego, jakie mamy cele do czerwca, czy w ogóle na ten rok, tylko żebyśmy sobie go zapisali. I tu proponujemy Wam, żebyście wybrali klasowy cel do końca roku szkolnego, bo myślę, że to jest najrozsądniejsze, czyli mamy na to sześć miesięcy. I zobaczcie, my przygotowałyśmy taką kartę, która polega na tym, że ten klasowy cel wpisujemy. To może być Wasza gazetka w klasie. I mamy takie cztery koła do zapełnienia. To są nasze kamienie milowe. Możemy sobie zapisać, co każde z tych kół oznacza i jeśli uda nam się je um, osiągnąć, te kamienie milowe, to wtedy przyczepiamy takie kółko, żeby widzieć, gdzie już jesteśmy. Więc jest to też swego rodzaju system monitorowania celu, o czym też zaraz powiem, bo bardzo podobny jest ten system z kluczami. Kiedy mówimy o celach, czy to na nowy rok szkolny, czy to na nowy rok kalendarzowy, na nowy miesiąc, na cokolwiek, To dobrze jest sprawdzić, czy ten cel jest celem SMART, dlatego odnieście się do tej teorii celu SMART i zadajcie sobie pytania pomocnicze, które też przygotowałyśmy dla uczestników projektu, czyli co chcę osiągnąć, skąd będę wiedzieć, że cel został osiągnięty, czy mój cel jest dla mnie wyzwaniem, czy jestem w stanie osiągnąć mój cel i dlaczego, i kiedy osiągnę swój cel. A jeśli jesteśmy przy systemach monitorowania celu, to już pokażę system związany z kluczami, bo to się jedno łączy z drugim. O, ten system wygląda tak, on również może zawisnąć w Waszej klasie. Klucz do sukcesu. I mamy tutaj klucze. Te klucze do, dostajecie dodatkowo w kolorze, albo możecie sobie przygotować w kolorze. I również monitorujemy ten cel poprzez przyczepianie kluczy w odpowiednich momentach, czyli w momentach, w których udało nam się coś osiągnąć, co przybliża nas do realizacji tego celu. Także w klasie może wisieć taka plansza do uzupełniania oraz klucze. Jest to też swego rodzaju system motywacyjny, ale system motywacyjny nakierunkowany właśnie na osiągnięcie celu i na taką monitor, na takie monitorowanie realizacji, a nie zdobywanie jakichś punktów samych w sobie. To ma być dla nas wskazówka, że idziemy w dobrym kierunku. Kolejną propozycją działań, którą mamy dla Was w styczniu, jest przygotowanie gazetki klasowej w formie słoików. I te słoiki wyglądają w taki sposób i być może zastanawiacie się, o co tutaj chodzi i dlaczego my Wam proponujemy te słoiki. Ano dlatego, że one są świetnym elementem do kategoryzacji. I do tego jest to taka Mm, gazetka, którą wykorzystacie wie-, wiele razy, bo jeśli raz zawiesicie na przykład dwa czy trzy takie słoiki, to możecie je uzupełniać różnymi elementami. To mogą być elementy słownictwa, to mogą być, to może być wiedza i umiejętności, które udało Wam się, które udało Wam się przećwiczyć, udoskonalić w danym okresie, na przykład w danym miesiącu. I ta gazetka może się zmieniać, także zostają nam te, te słoiki, a ich zawartość cały czas się zmienia i jest to też dobry element do tego, żeby potem powtarzać to, co udało nam się do tych słoików włożyć. Warto też sobie to zalaminować, żeby było to dostępne na długi czas. I oczywiście tutaj mamy takie szablony rzeczy, które możemy wkładać do słoików, ale równie dobrze możecie je zapisywać na karteczkach. I ostatnia rzecz, którą Wam proponowałyśmy, to mm, powtórzenie wiadomości w formie gry. I mamy tutaj grę Żabi Skok i to jest taka gra, mm, powiedziałabym, dosyć interesująca, dlatego że świetnie się sprawdza przy powtórzeniach, a o to nam właśnie chodziło i taką grę chciałyśmy Wam zaproponować. I jest to taka gra, która łączy element gry karcianej, towarzyskiej i planszowej. Tutaj liczy się szybkość i refleks, bo mamy na tej żabce w środku zapisane jakieś pytanie. I zadaniem jest odpowiedzieć na to pytanie. Odpowiada wybrany uczeń. Jeden uczeń zadaje pytanie, drugi odpowiada. I na udzielenie odpowiedzi ma ten przysłowiowy żabi skok. Więc jest to taka forma, która pozwala na to, żeby tą żabkę zamknąć i, i kiedy odczytamy tą odpowiedź, to potem możemy powoli zamykać, tworząc w ten sposób właśnie ten żabi skok, bo ta żabka sobie skacze i tyle czasu uczeń ma na odpowiedź. Oczywiście jest to umowne i musimy tu kontrolować naszych uczniów, żeby nie przesadzali z tym, jak długi lub jak krótki jest żabi skok, ale daje tu też duże pole do, do manewrów. Poza tym uczniowie biorą udział w przygotowaniu takiej gry, a to najbardziej lubimy, bo przecież sami mogą zapisywać pytania na tych żabkach i myślę, że będzie im to sprawiać przyjemność. Bardzo Wam dziękuję, to wszystkie propozycje na styczeń. Widzimy się za miesiąc w propozycjach na luty. Do usłyszenia.